Witajcie. W tym filmie pokażę Wam, jak stworzyć w notatniku projekt strony internetowej opartej na ramkach. Jest to rozwiązanie przeznaczone dla osób bardziej zaawansowanych, jeżeli chodzi o tworzenie kodu. Dlatego właśnie chcę je zilustrować w odrębnym filmiku. W poprzedniej części kursu, którego zadaniem było nauczenie podstaw HTML i CSS, stworzyliśmy projekt strony, który nie wykorzystywał ramek. Jeżeli dobrze pamiętacie, stworzyliśmy najpierw główny plik o nazwie index.html, mniej więcej do tego miejsca, razem z tłem. W kodzie przedstawiało się to mniej więcej w ten sposób. Następnie, wykorzystując ten sam kod, stworzyliśmy podstrony, po prostu zmieniliśmy nazwy głównego pliku, no i później odrębnie modyfikowaliśmy każdą podstronę, tak aby uzyskać właśnie takie efekty. Jest to rozwiązanie bardzo proste, ale musimy zdawać sobie sprawę z tego, że im prostsze rozwiązanie, tym więcej ma ograniczeń. Tak samo jest w tym przypadku, a problem polega na tym, że jeżeli chcielibyśmy dokonać zmian w części wspólnej dla strony głównej i wszystkich podstron, na przykład w nagłówku albo w linkach, musielibyśmy edytować każdą podstronę. W przypadku, kiedy tych podstron jest relatywnie niewiele, nie stanowi to tak dużego problemu. Natomiast w sytuacji, gdy jest ich więcej, zabiera to sporo czasu i jest bardzo nudne. Załóżmy, że chcę dodać w tej części link Moje prace. W tym celu muszę otworzyć stronę główną, znaleźć odpowiedni fragment kodu. Aby było szybciej, mogę go po prostu skopiować. Skopiować nowo utworzony fragment kodu.
Zapisać plik. Odświeżam. No i teraz zobaczcie, mam tutaj link moje prace, ale kiedy kliknę na stronie o mnie, link o mnie, to tego nie będzie. Dlaczego? Bo zmiany dokonałem tylko na stronie głównej. Teraz, aby to samo pojawiło się na stronie o mnie, muszę kliknąć w folder, otworzyć stronę o mnie za pomocą notatnika, znowu znaleźć odpowiedni fragment kodu, wkleić uprzednio skopiowany fragment, zapisać. No i teraz jest na stronie o mnie, ale już w galerii tego nie będzie, tak samo w linkach i kontakcie. Aby to było, musiałbym dokonać takiej samej zmiany we wszystkich tych plikach. No i jeszcze oczywiście dodać nowy, czyli stronę moje prace HTML. I właśnie, aby oszczędzić sobie czasu i tego rodzaju pracy, wykorzystuje się ramki. Stworzymy teraz właśnie stronę opartą na ramkach. To możemy zamknąć, to też. Otwórzmy sobie nowy folder. Ja nazwę go w ten sposób, no ale tutaj oczywiście nazwa jest dowolna. Tworzymy sobie nowy plik o nazwie index.html. Tak. Otwieramy ten plik za pomocą notatnika. Aby było szybciej, możemy skopiować część kodu z naszego poprzedniego projektu. I tu uwaga, nasz schemat strony będziemy tworzyć właśnie w tym miejscu między znacznikami head i body. I w zasadzie body nie jest tutaj wymagane.
Aby zrozumieć, o co chodzi, spójrzcie na ten rysunek. To jest właśnie schemat naszej strony opartej na ramkach. Na górze mamy nagłówek, pod spodem mamy główne menu, czyli jest to po prostu zestaw linków. Po lewej mamy linki, po prawej treść strony, no i na dole stopkę. W poprzednim projekcie wszystko działało jak jedna wielka ramka. Kiedy klikaliśmy na jakiś link, strona ładowała się w całym obszarze przeglądarki. W tym schemacie, jeżeli klikniemy na jakiś link, to nasza treść, jakby nowa podstrona, załaduje się tutaj, w tą ramkę. Jaka jest z tego korzyść? Korzyść jest taka, że jeżeli zechcemy dodać nowy link w tym albo tym obszarze, to nie będziemy musieli edytować każdej podstrony, tylko podstronę odpowiedzialną za linki. Tak jak każdy z wyodrębnionych obszarów stanowi tak naprawdę odrębną stronę internetową. Aby wyjaśnić to jeszcze lepiej, przejdźmy od teorii do praktyki. W pierwszej kolejności dzielimy naszą stronę internetową na cztery rzędy. Pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. Tworzymy ramkę, używając komendy, a właściwie tagu frameset, czyli ustaw ramkę, rows, czyli rzędy. I teraz ten pierwszy chcemy, żeby miał wysokość 100 pikseli, następny ten 30 pikseli. Gwiazdką oznaczamy resztę, dlatego że nie wiemy dokładnie, ile pikseli zajmie nam ten obszar. No i powiedzmy, że stopka to będzie 40 pikseli. Po podzieleniu obszaru na cztery rzędy musimy zdefiniować każdy z tych obszarów. Name. Do tego służy nam tag frame name. No i ten, powiedzmy, że ma się nazywać header i będzie wyświetlany w tym obszarze header będzie wyświetlana strona o nazwie header HTML.
W tym obszarze ma być wyświetlane menu. Użyjemy sobie tego fragmentu kodu. Nazwiemy to sobie tą przestrzeń menu i będzie się w niej wyświetlać strona menu HTML. Teraz zajmiemy się tym kawałkiem. W tym rzędzie utworzymy sobie dwie kolumny. Kolumnę linki i kolumnę treść. Znowu definiujemy. Przepraszam, nie definiujemy, tworzymy kolumny. Cols, ustaw ramkę w kolumnach. No i powiedzmy, że to ma mieć 200 pikseli szerokości. Wysokość określiliśmy tutaj. Więc 200 pikseli. Natomiast to ma być reszta. Tu nie wiemy, ile nam tego wyjdzie. Więc stawiamy gwiazdkę. Zamykamy. O, przepraszam, gwiazdkę, nie ósemkę. I zamykamy tag. Podzieliliśmy ten obszar, ale jeszcze nic w nim nie zdefiniowaliśmy. Więc możemy zrobić sobie tak. Będzie troszeczkę szybciej. To nazwiemy sobie jako linki, links, a to nazwiemy sobie jako treść. I strona główna to będzie jakby content HTML. Zamykamy sobie teraz to tworzenie tych ramek tutaj. No i pozostała nam jeszcze stopka. A więc I zamykamy sobie frameset, czyli tworzenie ramek. Zapisujemy plik. Przechodzimy do folderu projekt ramki i otwieramy sobie nasz plik. No i faktycznie ten obszar jest podzielony, ale zobaczcie, nic się tutaj nie wyświetla. Dlaczego? Ano dlatego, że jeszcze nie utworzyliśmy naszych podstron, które są określone tutaj. A więc musimy sobie stworzyć teraz stronę header HTML, menu HTML, linki HTML, content HTML i footer HTML. Tworzymy więc szybko nowy plik, a w nim kod. Taki bardzo podstawowy na razie. Head możemy na razie zostawić puste. I żeby lepiej nam się to odróżniało, pokolorujmy sobie te strony. Na razie nie będziemy tam w sumie nic wpisywać. Niech to będzie na przykład, nie wiem, różowe. Plik, zapisz jako. Tu sobie zmieniamy. A jeszcze możemy sobie to skopiować, żeby było szybciej. Teraz dopiero plik, zapisz jako. Tu sobie zmieniamy. Tu sobie pulpit. To nie to. Poczekaj. A tak. Plik. Zapisz jako. Pulpit. Projekt ramki tutaj. I pierwsza miała się nazywać header. O kurczę. Zapisz. Plik nowy. Tu zmieńmy sobie to na zielone. I to miało się nazywać menu. Linki niech będą żółte.
Główna treść niech będzie, nie wiem, może zielona. No i stopka niech będzie na razie czarna. Widzę, że zrobiłem tam błąd jeden, a zaraz go naprawię. Wystarczy zmienić rozszerzenie pliku i będzie w porządku. Odświeżam stronę i co się dzieje? Nie załadowało mi tutaj strony i te dwie są zielone. Sprawdźmy dlaczego. Tutaj po prostu pewnie stronę nazwałem links, a tu zapisałem jako linki. Odświeżmy, tak, teraz jest OK. I tutaj mamy content i menu. Być może dałem im te same kolory. Sprawdźmy. No to zmieńmy sobie na czerwony na przykład. No dobrze, wszystko ładnie, fajnie, ale nadal zapytacie mnie, gdzie tu jest korzyść ze stosowania ramek. Przejdźmy sobie do strony linki, czy links. Otwórz za pomocą notatnik i zróbmy sobie parę linków. Załóżmy, że wszystkie będą dotyczyły mojego hobby.
Oddzielmy je linią. Informatyka, programowanie, fotografia, muzyka. Zapiszmy. Ach, no tak. Jeszcze musimy zrobić jedną rzecz. <laughs> Powiedzmy w ten sposób. Moglibyśmy to zawrzeć oczywiście używając selektora P, tagu P. No ale powiedzmy, że zrobimy sobie to w ten staromodny sposób. No i gdybym teraz kliknął tutaj w ten link, to on będzie mi się domyślnie ładował tutaj. Tego nie chcę. Chcę, żeby informacje o moim hobby związanym z informatyką ładowały się tutaj. Tak samo o programowaniu, fotografii i muzyce. Co należy zrobić? Dodajemy parametr target i wpisujemy nazwę ramki, czyli w naszym przypadku content, bo tak właśnie nazwaliśmy tą ramkę tutaj. Kopiujemy to.
Zapisujemy, odświeżamy i widzimy, że nasze potencjalne strony, których oczywiście jeszcze nie utworzyliśmy, strony informatyka, HTML, programowanie, fotografia i tak dalej, będą się ładować tutaj. A więc w sytuacji, kiedy chcemy dodać link albo zmienić, to edytujemy tylko plik links HTML, a resztę możemy zostawić bez zmian. Podobnie rzecz ma się odnośnie tej ramki. Skorzystajmy sobie tutaj z tego kawałka kodu. Otwórzmy sobie plik menu za pomocą notatnika. Wkleimy ten kod. Odświeżymy. No, strasznie się to gryzie. Może zmienimy ten czerwony na jakiś inny, przyjemniejszy kolor. Niechby to by był nawet lekko żółty. Prawdopodobnie nie wejdzie nam z nazwy. Sprawdźmy. Myślę, że będziemy musieli, no właśnie, użyć tutaj zapisu w heksach, nazwy koloru w heksach. I to był chyba taki, a nie jestem pewien, zaraz zobaczymy. O tak, dobrze. No i z tym, żeby nam się to wyświetlało tutaj, to musimy dodać ten parametr target wszędzie z nazwą ramki, do której ma się wyświetlać strona. Może poza tym, od tego miejsca.
Zapisujemy, odświeżamy. No i teraz wszystkie te potencjalnie utworzone przez nas strony będą ładować się tutaj. A więc jeżeli zechcemy dokonać zmiany w tym miejscu, no to nie będziemy musieli dokonywać zmiany na każdej z podstron, tylko właśnie w pliku menu HTML. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i pozwoli Wam zaoszczędzić sporo czasu przy pracy z Waszymi projektami. Dodatkowe informacje i linki zamieszczam w opisie. Jak zwykle życzę Wam samych szóstek i piątek i do zobaczenia w następnym filmiku.